Witajcie w kolejnym treningu. Dzisiaj do treningu będziemy potrzebować maty oraz dwóch butelek z wodą. Mam nadzieję, że ostatni trening dał Wam popalić i że cały czas z nami ćwiczycie. E, dziękujemy za wszystkie nadesłane do nas pytania. Także zaczynamy, tak jak zawsze, od rozgrzewki. Słuchajcie, rozgrzewka musi skupić się na każdej partii ciała, więc zaczynamy od rąk. Wznosy, góra. Będziemy pracować z butelkami wody. Też będziemy robić ćwiczenia na ramiona, więc zaczynamy sobie tutaj do góry. cztery, trzy, dwa, jeden. W pięść i krążysz do tyłu. I energicznie do tyłu. I krążenia. I cztery, i trzy, i dwa, i jeden. Ręce do boku, szerzej stajesz i pracujesz. Na bok. Raz. I pięścią do kolana. Dwa. Trzy do pięciu. Cztery. I pięć. I w opadzie. I krążymy. W opadzie. Dawaj. Raz. Dwa. Trzy. Jeszcze dwa i w drugą stronę. Cztery. I w drugą stronę. I butle przed tobą do części głównej. Dawaj. Dwa. Trzy. Cztery. Rozgrzewka dla początkujących. I pięć. I dawaj. Kolano. Dłoń. Lecisz. Pracuj. Osiem. Siedem. Sześć. Pięć. Cztery. Trzy. Dwa. Jeden. I krok do boku. I pięta do pośladka. I dawaj. Osiem. Siedem. Sześć. Pięć. Cztery. Trzy. Dwa. Jeden. I kolana lekko do góry. I pracujemy. Pracujesz osiem sekund. Siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Skręcamy biodra. I pracujemy sobie energicznie. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Przyciągamy do góry i wchodzimy na palce, na zmianę.
Jeszcze raz na nogę. Super. I do boku, do boku, do boku. Jeszcze osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I przyspieszasz na koniec. Dawaj. dziesięć sekund. dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Dobrze. Wdech i wydech. I napij się wody. I przechodzimy dziesięć ćwiczeń z butelkami, z wodą. trzydzieści sekund wzmacnianie, trzydzieści sekund rozciąganie. trzy, dwa, jeden i schodzimy. Przysiad, zginamy ręce i góra. Przysiad, zginamy ręce i góra. Obciążają nas butelki z wodą, półtorej kilograma, plecy prosto, patrz przed siebie i dokładnie ruchy. Zostaje nam dziesięć sekund, osiem sekund. I za chwilę robimy marsz z wodą. I dawaj, czas start. Zginasz ręce i pracują nogi. I dawaj. Tutaj, słuchajcie, półtorej kilograma, ale cały czas przy sobie ta woda jako obciążenie nasze. piętnaście sekund. I za chwilę ustawiamy się w klęku podpartym. Schodzimy do podporu. Za pięć sekund butelki z wodą tutaj i będziemy je podnosić do góry na zmianę. Czas start. Jedna, druga, dwa, trzy, cztery, pięć. I teraz będzie rozciąganie. Butelki leżą, ręce na ziemi i jedną będziemy odrywać od ziemi. Ok, możemy się ustawić, ręce na ziemi, jedna noga do góry i otwierasz. I do środka. I butelki swobodnie sobie leżą na zewnątrz, ręce w środku i jedną stronę otwieramy. Pracujesz dziesięć sekund. Ok, słuchajcie, ustawiamy się teraz i pracujemy na zmianę, podnosimy butelkę do boku. Raz. Zmieniasz. Dwa. Zmieniasz. Ręce w środku. Butelka pracuje. Ręka pracuje z butelką do boku. I teraz będziemy rozciągać. Słuchajcie, drugą stronę. Podniesiemy do góry kolano. I druga strona, słuchajcie. To samo. Zaraz będziemy mieć pompki, słuchajcie. Damskie. Na kolankach. trzydzieści sekund. Butelki sobie leżą. Końcowa. trzy, dwa, jeden i pracujemy. Zejście i góra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Piąte ćwiczenie. Wstajemy do góry. Końcowa. Trzy, dwa, jeden. Tutaj rozciągnij, chwilę odpocznij. Raz. I potem stajemy do góry i będziemy mieć przysiad do boku i ramiona też do boku z butelkami z wodą. Chwilę odpoczywasz sobie. Zostało nam dziesięć sekund, więc chwyć za butlę. Wstajemy do góry, stopy złączone i mamy do boku. Przysiad, butelki, raz. Przysiad, dwa. I schodzisz w dół. Trzy, cztery, Pięć. Dawaj. Sześć. Zostaje ci sekund. Dziesięć i zaraz będzie marsz z tymi butelkami. Dawaj, jeszcze trochę. Pięć sekund. Cztery, trzy, dwa, jeden. I nogi do góry i zginasz ręce w przedramionach. Tak. I spokojnie sobie chodzisz. Spokojnie idziemy przed siebie i za chwilę będzie leżenie na plecach, wznosy bioder do góry. No i będziemy wyciskać butelki w górę. dziesięć sekund. Dobrze, możesz się już ustawić. Spokojnie przechodzimy sobie do leżenia, nogi ugięte w kolanach i podnosimy do góry butelki i biodra. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Pracujesz. I za chwilę będzie rozciąganie. Butelki na ziemię. Ok, połóż. Ok, i przyciągamy nogi do siebie. I przetoczyć się przód, tył. Dobra. I lecimy za chwilkę dalej. Słuchajcie, pamiętacie? Pozycja martwy robak. Tak, będziemy otwierać jedną stronę z butelką. Tu. Trzymamy. Tu. Będziemy otwierać. Tu, dół. Ok. Zacznijmy. Raz. Dwa. Przyklejone lędźwia. Trzy. Cztery. Pięć. Sześć. Siedem. Osiem. Dziewięć. I dziesięć. Dobrze? Ok. Kładziemy na ziemię ręce i przekładamy tą nogę na bok i wracasz. Dawaj, na bok i wracasz. Będzie to samo z drugą butelką. Przyklejona łopatka i przenosisz do boku nogę. Tu czujemy, tu czujemy. Końcowa, pięć sekund. Bierzesz drugą, talerzy i pracuj. Raz.
I zaraz w pozycji siedząc, siad prosty i wyciskamy butelki do góry nad głowę. Trzymamy dwie butle, ale jeszcze rozciąganie na drugą stronę. Dobrze? I tutaj do boku. Raz, dwa, trzy. I zaraz do siadu prostego. Cztery. dziesięć sekund nam zostaje. Dobrze, ustawmy się. Siedzimy. Tu prosto. I pracujemy do góry. Raz. I opuszczamy. Praca. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Tutaj łokcie wąsko. Łokcie do ciała. Tu. Pracujemy. Odstawiamy butelki. Ok. I przekołysać na boki. Luźno. Na boki. Nogi w górze i przekładamy na jedną stronę, na drugą. I teraz chwytamy butelki z wodą. Słuchajcie, trzymamy je na wysokości barków, ściągnięte łopatki i na boki z butelkami. I do góry. Raz, dwa. I przyklejone łopatki, górna część odcinka piersio, odcinek piersiowy przyklejony i ściągamy do boku. I z wydechem. Raz, raz, raz. Super. Mamy pierwszy taki obwód wykonany dziesięć minut i za chwilę lecimy z drugim.
Guess I'll never know. I can't. If I mistake, don't make me sick. I don't wanna know.
Followed all your ghosts into the dark.
Ok, lecimy. osiem minut. Troszkę teraz intensywniej. Butelki wody w rękach. I słuchajcie, zaczynamy od zakroku i pracujemy z butelkami. Robimy zakrok w tył, butelki do góry. Uff, tutaj. Dobra? Gotowi? Czas i start. Raz. Dwa. Zakrok, kolanem do ziemi. Pracujemy. Nie musimy schodzić na sam dół. Możemy zrobić troszkę mniejszy na początek, a później starać się głębiej. Dobrze. I pracujemy na boki. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. I zaraz będzie druga noga w zakroku. Ok, gotowi, pięć sekund. I druga noga pracuje. To samo lecimy. Trzy, dwa, jeden. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Jeszcze trochę. Osiem, dziewięć, dziesięć. Ok, i mamy krok do boku. Butelkami lecimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Dawaj, dawaj. Jeszcze troszkę, piętnaście sekund. I pracujesz. I zaraz schodzimy do klęku, więc już możemy się ustawić w klęku. I na przemian podnosimy. Ręka, noga. Nie skręcamy tułowia. Jedna strona. Raz. Dwa. Po każdym odłóż i pracuj.
osiem sekund. Odłóż butelkę. Ustawiamy się, noga w górze i otwieramy. Raz, dwa, trzy. I teraz będzie druga strona, przeciwne kończyny. U mnie pracowała prawa ręka, teraz lewa. piętnaście sekund. I otwieramy to mocno. pięć sekund. I pracujemy. Druga strona. Lewa ręka. Możesz odstawić. Dawaj, dawaj. Jeszcze trochę i otwierasz drugą stronę. Odwrócę się do Was, żebyście widzieli. Ok. I drugą stronę otwierasz. Ok. I teraz będziemy w pozycji leżąc na brzuchu. I będziemy ściągać do siebie butelki z wodą. Ręce do przodu, do góry, przyciągamy do siebie i w przód odstawiamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dobrze? I teraz pies z głową w dół i biodrami do ziemi. I powtórz. I teraz ustawiasz butelki leżąc na ziemi i wykonujemy pompkę. Słuchajcie, wąsko i szeroko damską. Ustawiamy się, tutaj mamy szeroko i mamy zejście, wejście do środka i łokcie przy ciele. Raz. Na zewnątrz.
I do środka. Dwa. I zaraz będziemy mieć ćwiczenia na brzuch, czyli położymy się na plecki. Jedną butelkę mamy w rękach. Ok. Na plecki. I wyciągamy ręce w górę. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Sześć. Siedem. Osiem. Ok. I teraz wykonujemy na zmianę. Jedna, prawa, lewa. Hop. I przyklejone lędźwia. I głowa też niech leży. Nie obciążamy szyi. I pracujemy. Końcówka. I zaraz stajemy do góry. Słuchajcie, i biegniemy z butelkami. Przyspieszamy. Ręce w ziemię. Mocno, dawaj. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Dawaj, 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 dawaj. I teraz ostatnie ćwiczenie. Ok. I ręce jedziemy z jedną butelką. Przód. Końcówka. piętnaście. Dawaj. Kończymy osiem sekund. siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. No, także metabolizm troszkę podkręcony. Ćwiczenia mam nadzieję, że nie za ciężkie. Na początek spróbujcie zrobić mniej tych powtórzeń. Później będziecie robić więcej, będziecie wydłużać ten trening. Także dzisiaj z delikatnym obciążeniem. Czuję ramiona, czuję brzuch, też czuję nogi. Także wszystko jest tak, jak ma być. Dziękujemy, że jesteście z nami, że z nami trenujecie. Jak trenować kropka p l. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, na kolejnym treningu. Cześć!